tvPodkarpacie.pl.
Po raz kolejny o Sanoku mówiono w większości ogólnopolskich mediów. Wszystko za sprawą wizyty prezydenta Bronisława Komorowskiego. Co jednak daje naszemu miastu ta wizyta? Rys historyczny wizyt głów państwa w Sanoku, a także o wymiarze tej ostatniej mówi historyk Andrzej Romaniak.
Sanok w swojej długiej i ciekawej, a niekiedy i burzliwej historii był wielokrotnie świadkiem wizyt najważniejszych osób w państwie na przestrzeni w ogóle swojej historii i te wizyty są poświadczone w źródłach historycznych. Tu należy wspomnieć, że pierwszą wzmianką o takiej wizycie jest w ogóle pierwsza wzmianka o Sanoku w latopisie hipackim z roku 1150, kiedy to kronikarz zapisał, że król węgierski Gejza II zajął Sanok i wziął posadnika jego w niewolę. Więc to jest taka pierwsza wzmianka. No, druga wzmianka to jest troszkę późniejsza, z roku 1205, kiedy to zapiski podają, że tu w Sanoku odbyło się spotkanie wdowy po księciu halicko-włodzimierskim Romanie. Wdowa miała na imię Anna, która tu w Sanoku spotkała się z królem węgierskim Andrzejem II. Ja tylko powiem, że te spotkania być może odbywały się nie tutaj w Sanoku, gdzie dzisiaj się znajdujemy, tylko w Trepczy, obecnej Trepczy, na wzgórzu Horodyszcze, gdzie tam te badania archeologiczne wykazały, że to był bardzo duży i ważny ośrodek osadniczy. Niektórzy badacze twierdzą, że tam był właśnie ten pierwotny, najstarszy Sanok wspominanych w tych źródłach, więc tu już mamy dwie wizyty królewskie, królów węgierskich. Dlaczego węgierskie? No dlatego, że te tereny były terenami spornymi między Polską, Rusią, Węgrami, więc tu się różne spotkania odbywały, z tym, że te wizyty są poświadczone w źródłach. W roku 1341 ziemia sanocka wraz z Rusią Halicką została przyłączona w granice korony przez Kazimierza Wielkiego. I z pewnością król Kazimierz Wielki w Sanoku bywał. Dlaczego? Dlatego, że wydał tu dwa przywileje w roku 1366. W tym przywileju potwierdził prawo magdeburskie, sanockie prawo miejskie oraz w roku 1368, w którym to przywileju zezwolił na odbywanie jarmarku ośmiodniowego w okresie Zielonych Świątek. Skąd wiadomo, że te przywileje, że był w Sanoku? Ano stąd, że jest wyraźnie w przywileju napisane, że dan w Sanoku w roku pańskim i tak dalej, w 1366.
Z pewnością w Sanoku bywał już po śmierci Kazimierza Wielkiego namiestnik Rusi z ramienia Ludwika Węgierskiego, Władysław Opolczyk. Ja tylko przypomnę, że to on w roku 1377 bodajże sprowadził do Sanoka Franciszkanów, którzy w mieście znajdują się do dziś. Kolejna wizyta królewska, odnotowana w źródłach, zresztą nie tylko w źródłach, no w kronikach, to jest wizyta króla Władysława Jagiełły. Zresztą głośno o tym było w roku ubiegłym, kiedy koledzy archeolodzy odkryli na placu Świętego Michała relikty kościoła parafialnego, w którym to kościele 2 maja 1417 roku król zawarł związek małżeński ze swoją trzecią żoną Elżbietą, a gody królewskie, czyli uczta weselna, odbyła się na sanockim zamku. Więc tu nie ulega wątpliwości, że król Władysław Jagiełło w Sanoku był. Trzeba też powiedzieć o czwartej żonie króla Władysława Jagiełły, Zofii lub Sońce, bo to ona była prawosławna, która swoje wdowieńskie lata spędzała na sanockim zamku i tu odbywała sądy, mianowała urzędników. W wieku XVI wydawałoby się, że w Sanoku była królowa Bona, ponieważ na jej rozkaz przebudowano sanocki zamek w piękny zamek renesansowy. Jednak żadne źródła nie poświadczają obecności królowej Bony w naszym grodzie. Oczywiście te wszystkie wizyty odbywały się w okresie monarchii. Później już źródła milczą o wizytach ważnych osób w państwie. No, później był okres zaborów. W Sanoku prawdopodobnie był cesarz Franciszek Józef. W okresie II Rzeczypospolitej z pewnością w Sanoku był premier Wincenty Witos. To jest fakt udokumentowany. Wizyta ta się odbyła na wiosnę 1921 roku.
W trakcie wizyty głowy naszego państwa w Sanoku stwierdzono, że ostatnim prezydentem, który odwiedził Sanok, był Ignacy Mościcki. Wydarzenie miało mieć miejsce przed 75 laty. Nie ma jednak na to potwierdzenia w dokumentach czy źródłach pisanych.
Ostatnio przy okazji wizyty prezydenta Bronisława Komorowskiego wyszła sprawa rzekomej wizyty w Sanoku w roku 1938 prezydenta Mościckiego. Przyznam się, że tą informacją byłem zaskoczony, chociaż Zdaję sobie sprawę, że nie wszystko wiem o historii Sanoka, jednak zadałem sobie trud i przewertowałem wszystkie dostępne publikacje oraz źródła i takowej wzmianki nie znalazłem, więc tutaj bym był wdzięczny jako tutaj <laughs> historyk badający historię Sanoka i ziemi sanockiej, żeby ktoś, kto ma informacje o tej wizycie, to znaczy okoliczności, kiedy konkretnie, w jakiej sprawie, gdzie, żeby może jakoś ujawnił te informacje, no bo warto by było ten fakt gdzieś tam odnotować, prawda? Bo uważam, że jeśli się mówi o jakimś fakcie, to musi być fakt zweryfikowany. Musimy mieć pewność, że tak było. Ale być może prezydent Mościcki był, nie wiem. W każdym razie ja o tym wzmianki nie znalazłem. No i Druga Rzeczpospolita się skończyła, okres II wojny światowej. W Sanoku, no tu była jedna wizyta, bodajże jesienią 1939 roku, generalnego gubernatora Hansa Franka, bo zachowała się fotografia z tej wizyty. Później bywali tu szefowie dystryktu krakowskiego, no ale to był okres okupacji, więc też historia, ale to mniej może nie będziemy o tym mówić. Natomiast już po zakończeniu II wojny światowej mamy te fakty bardziej udokumentowane. Z pewnością w Sanoku bywał wicepremier Piotr Jaroszewicz. Te wizyty były dość częste, dlatego że oprócz tego, że był wicepremierem, był też posłem z okręgu krośnieńskiego na Sejm PRL. Później jako premier również Piotr Jaroszewicz bywał. No i dwukrotnie był z wizytą w Sanoku pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej Edward Gierek. On wizytował głównie wielkie zakłady, czyli Stomil, Autosan. Nawet po Sanoku krążyła taka opowieść, że ta droga obecna, która prowadzi do skansenu pod skałą na Białej Górze, to powstała właśnie przed którąś z wizyt Edwarda Gierka, ponieważ jego małżonka zażyczyła sobie, żeby zwiedzić skansen, no a że nie było drogi, więc tą drogę szybko wykonano. Ile w tym prawdy jest, nie wiem. W każdym razie ja pamiętam z dzieciństwa, że jako uczeń tych pierwszych klas szkoły podstawowej wraz z kolegami byliśmy zaprowadzeni, to był rok chyba 73 lub 4, na ulicę Rymanowską, tam stała młodzież szkolna, delegacji zakładów pracy i wtedy Edward Gierek przyjeżdżał przez Sanok z prezydentem ówczesnej Jugosławii Josipem Broz Tito. To osobiście byłem tam i to widziałem. Kolejna wizyta, a w zasadzie przejazd Edwarda Gierka, bo on tutaj jeździł przez Sanok do Arłamowa, gdzie był ośrodek wypoczynkowy. Ten taki kolejny przejazd miał miejsce w roku 1978 bodajże.
I wówczas Edwardowi Gierkowi towarzyszył prezydent Francji Valéry Giscard d'Estaing. Też jechał przez Sanok do Arłamowa, ale to były, mówię, przejazdy jak gdyby tranzytem. Sanok był miastem takim, przez który tylko przejeżdżali.
A co przyniosła nam wizyta Bronisława Komorowskiego w Sanoku?
Ta ostatnia wizyta prezydenta Bronisława Komorowskiego to była faktycznie chyba pierwsza wizyta prezydenta, nie licząc tej niepewnej wizyty prezydenta Mościckiego. No i na pewno to było wydarzenie, które gdzieś znajdzie odbicie w historii miasta. Na pewno będzie zapisane w kronikach. Natomiast czy jakieś korzyści oprócz takiego prestiżu Sanok odniesie z tej wizyty? No wątpię. Dlaczego? No bo prezydent obecnie w Polsce ma niewiele do powiedzenia. Inaczej było chociażby, gdy przyjeżdżał Edward Gierek, bo to wiadomo, że wtedy to było centralne zarządzanie i to, co powiedział pierwszy sekretarz, miało być spełnione. No i dlatego na pewno i Stomil wtedy jakieś korzyści odnosił, czy Autosan. No a obecna wizyta, no mówię, no miała na pewno prestiż dla miasta, bo to jednak jest prezydent Rzeczypospolitej. No i są różne głosy na temat tej wizyty, są głosy też bardzo krytyczne. Nawet słyszałem, że tam na różnych forach internetowych bardzo takie są nawet i mało kulturalne wpisy. No ale mówię, no każdy ma prawo oceniać prezydenta, bo ma takie prawo, natomiast szacunek należy się dla samego urzędu, bo jednak jest to człowiek wybrany w demokratycznych wyborach i pierwsza osoba w państwie. Dlatego no, myślę, że mówię, no wizyta jak wizyta prezydentowi Sanok, z tego co wiem, podobał się. Zostanie to na pewno zapisane w historii miasta. No a czy jakieś korzyści z tego miasto osiągnie, no ja osobiście bardzo w to wątpię.
W najbliższych dniach zaprezentujemy Państwu refleksję samorządowców i polityków na temat wizyty prezydenta w Sanoku.
tvPodkarpacie.pl.